Siema, siema, z tej strony Suchy i zapraszam Was na krótki film z opisem, co nas czeka jutro. Jutro oczywiście mamy nowy event, który nazywa się The Endless Delve. Będziemy poruszać się tylko po jaskini. No i będziemy sobie tam wbijać nasze levele. G G G udostępniło nam F A Q odnośnie tego, co, co, co udostępnia nam na sam start, z krótkimi pytaniami i odpowiedziami, co nas czeka i to, co każdego nurtuje, czyli czy zaczniemy to od pierwszego levelu, jak to będzie wyglądało. Także pokrótce jutro, myślę, że gdzieś koło chyba dwudziestej pierwszej to wypo-, wypada, ze względu na to, że o jedenastej godzinie y, czasu P S T y, rozpocznie się to wydarzenie. Będziemy, nie będziemy, nie będzie nam potrzebny sulfit, żeby zagłębiać się niżej. Otrzymamy na start, w zależności od klasy, którą wybierzemy, dostaniemy oto takie przedmioty. Zaczniemy na pewno od pierwszego levelu. Dostaniemy czterdzieści Wisdom Scrolli. Dostaniemy tak samo normalny, normalny gem, tak jakby to, jakbyśmy startowali w normalnej lidze, który wypada na Twilight Strand. Dostaniemy dwie małe flaszki, jedną flaszkę many, no i pięć startowych unikatowych itemów. Wszystkie będą miały białe sloty, tak jak tutaj. Opis tych przedmiotów znajduje się na stronie. I następnie tak, jakie klasy dostaną i jakie itemy? Marauder dostaje Rust of Winter, Ashes of the Sun, Blood of Summer, Thunder of the Dawn, Remnant of Empires, Templar Splinter of the Moon, Remnant of Empires, Ashes of the Sun i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj jest lista tych przedmiotów, które otrzyma dana klasa.
Czy można stworzyć nową postać, aby otrzymać kilka kopii tego samego przedmiotu? G G G twierdzi, że tak. Kolejne pytanie, czy możesz, czy można stworzyć postać, aby... O, przepraszam. Tu się zagłębiłem. Jaki jest próg otrzymywania dodatkowych skill pointów? Więc na umiejętności pasywne po, po trzech poziomach. Pierwszy, znaczy po trzy na poziomy dostajemy w pierwszym, dziesiątym, dwudziestym, trzydziestym, czterdziestym piątym, pięćdziesiątym, sześćdziesiątym, siedemdziesiątym, czyli łącznie dwadzieścia cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem razy trzy, dwadzieścia cztery. Eee, tyle samo, co normalnie zdobywa się z nagród za misję eee, od, od, od bandytów. Um, Ascendancies na levelu trzydziestym trzecim, pięćdziesiątym piątym, sześćdziesiątym ósmym i siedemdziesiątym piątym będzie udostępniony ołtarz, Altar of Ascendancy w kopalni. Jak będą się skalowały kopalnie, w sensie no, odnośnie głębokości, jak to będzie, będzie, że tak powiem, skalowane. G G G twierdzi, że poziomy potworów na niższych głębokościach zostały zmniejszone, aby umożliwić drążenie od poziomu pierwszego. Poziom potwora jest po prostu równy głębokości do siedemdziesiątej czwartej głębokości. Gdzie synchronizuje się to z normalnym skalowaniem. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. wyglądało. Natomiast poziom modyfikacji biomu i skalowania obrażeń życia wraz z głębokością są takie same jak w przypadku normalnej głębokości od siedemdziesiąt cztery zwyż. Hmm. No dobra, a inne y, mechanizmy skalowania głębi, takie jak odporność na ciemność, promień światła, azoryt i nagrody, będą takie same. Czyli dalej będziemy musieli, że tak powiem, używać, y, używać tej, tej machinki, której, której y, dajemy sobie tam odporność na ciemność i tak dalej.
Jak będą działały punkty Respekt? Dwa punkty na poziomie dziesiątym, później trzy na poziomach dwudziestym, trzydziestym, czterdziestym, pięćdziesiątym, sześćdziesiątym i siedemdziesiątym. Łącznie dwadzieścia, dwadzieścia darmowych punktów. Czyli tak samo jak normalnie. Jacy, jacy vendorzy będą dostępni? Będzie dostęp do zwykłego sklepu Niko i sklepu z klejnotami Lili Roth. Lili, wszystkie klejnoty Lili kosztują jeden zwój mądrości każdy, a ponadto ma dodatkową zakładkę zawierającą wszystkie normalne transakcje walutowe oferowane przez sprzedawców, z wyjątkiem zwojów portalu. No tak, no bo nie będzie potrzebny portal ze względu na to, że poruszamy się po delwie. Hmm. Czy klejnoty są ograniczone do klas, czy też będą dostępne dla wszystkich klas? Lili Roth sprzedaje wszystkie dostępne do kupienia klejnoty od poziomu pierwszego. Niezależnie od wybranej klasy ma taki sam wybór klejnotów, jak i w normalnym sklepie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czyli Lili ma, sprzedaje wszystkie dostępne do kupienia klejnoty od poziomu pierwszego, niezależnie od wybranej klasy. Ma taki sam wybór klejnotów, jak jest normalny sklep. No zobaczymy. <clears throat> Jak resetuje się yy, ekwipunek Niko? Za każdym razem, gdy ukończy się nowe spotkanie z Delve, yy, czyli przeniesie się craftera do nieodkrytego węzła na mapie. Mhm. Dobra, czyli tak naprawdę trzeba i tak dojechać do, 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 do końca mapy. Czy w, obow, czy w, obowowis- <laughs> w obozowisku kopalni będzie ławka rzemieślnicza? Nie. Tu może być problem, jeżeli chodzi o resy czy, czy dokraftowanie czegokolwiek, to jedynie możemy polegać na tym, co dropnie, więc to nie <laughs> będzie takie proste. Czy proroctwa będą dostępne? Eee, potencjalnie mogą wypaść z określonych skrzyń z nagrodami w kopalniach, ale i tak nie będzie można z nich korzystać eee, i nie będzie można użyć srebrnych, yy, srebrnych yy, monet. Yy, A co z kartami wróżbiarskimi? Od czasu do czasu wypadną, ale nie będzie u kogo ich wydawać. Aha, no faktycznie, bo nie będzie dostępnego vendora, więc nic z tym nie zrobimy. Więc to jest tak naprawdę do wyrzucenia. Yy...
Czy, czy dropy będą wyłączone na mapach, div cards i tym podobne, ponieważ nie będzie jak ich użyć? Nie. Aha, czyli będzie <laughs> mogło wszystko dropić tak naprawdę, ze względu na to, że zajęłoby im to za dużo czasu, żeby cokolwiek z tym zrobić. Eee, czy będzie kara za stracenie życia, no jeżeli, jeżeli zginiemy? Tak, od poziomu siedemdziesiątego i czterdziestego i siedemdziesiątego zapowiadają klątwy Kitały ze zwykłą utratą doświadczenia, karą do odporności, zwiększeniem kosztu duszy, umiejętności Wala. Um, aha, czyli tak naprawdę tak samo jak było. Czy postępy zależą, czy postępy w Delwie zależą od postaci czy konta? Um, zwykle jest współdzielny między postaciami w tej samej lidze, ale w przypadku, ale w tym przypadku jest to na postać. To powstrzymuje ludzi przed zagłębieniem się w jedną postać, a następnie szybkim tworzeniem innych postaci i kończeniem pojedynczego spotkania w celu zebrania wielu kopii autorytetu półboga. Ulepszenia oprogramowania Delve zakupione za pomocą Azerotu również nie, nie są udostępniane między postaciami. Twoja skrytka jest normalnie udostępniona. Mhm. Aha, czyli, czyli postępy będą tylko na postać, ale skrzynka, skrzynka, że tak powiem, będzie udostępniona dla wszystkich postaci. Także możemy tworzyć, tworzyć nowe postacie. To, co nam wydropi na innych postaciach, będzie dostępne dla nowych postaci. Czy mogę wybrać nagrodę dla bandyty? Darmowe punkty umiejętności, które otrzymujesz za awansowanie, obejmują dwa punkty za zabicie wszystkich bandytów. Nie możesz pomóc bandycie ani zmienić punktów umiejętności na inną nagrodę za pomocą przepisu sprzedawcy. Um.
Mhm. To wszystko jasne. Dlaczego funkcja Endless Delve Solo została znaleziona samodzielnie? Aby bawić się z innymi graczami, potrzebujesz dostępu do miast lub swojej kryjówki, które nie są dostępne ze względu na charakter wydarzenia. No tak, bo to będzie głównie solo self-found, więc, więc będzie trudniej. A jak dołączyć do wy- wydarzenia, to wiadomo. Jutro trzeba założyć nowe, y, nową postać, y, wybrać i join, y, join y, do, do wydarzenia. Y, jakie nagrody nas czekają? Gdzie jest Endless Delve? Mm, Endless Delve. Więc oczywiście dla najlepszych to będzie, no to się nazywało autorytet półboga. Natomiast za wbicie pięćdziesiątego levelu dostajemy Mystery Boxa. Za sześćdziesiąty level dostajemy Footprintsy, czaszeczkę albo efekt broni. Za siedemdziesiąty dostaniemy portal. Za osiemdziesiąty charakter efekt, czyli, czyli, czyli jakiś tam efekt na postaci. Za osiemdziesiąty piąty level otrzymamy randomowy set. Natomiast dziewięćdziesiątka to jest płaszcz i skrzydła. Natomiast za dziewięćdziesiąty piąty to mogą być Stygian Wings, może to być Armory Pack, bądź Stygian Herald, czyli jakiś efekt wizualny. No i to by było na tyle. Tu nie mam dokładnie napisane o której. Ten december to jest który, jedenasty. O dwudziestej pierwszej startuje sezon, znaczy sezon, to wydarzenie, więc zapraszam wszystkich do zabawy. Ja oczywiście też wystartuję, tylko nie wiem, czy to będzie jutro, ze względu na pracę. Natomiast event Mayhem skończyłem na równie osiemdziesiątym piątym levelu, więc coś z tych skinów, na, pe- na pewno skrzyneczkę już otrzymałem, to widziałem, ale coś pewnie z tych skinów również otrzymam. Mam taką nadzieję. Także trzymajcie się serdecznie, powodzenia w głębinach. To by było na tyle. Na razie. Bye.